Okay. Tutaj w sumie nie jest problem nagrać film, ale byłem w takim mieszkaniu 108 metrów na Bielanach Wrocławskich, ulica Świerkowa. No to tam mieszkanie dwupoziomowe, to raz się nawet na schodach wywróciłem, <laughs> jak wchodziłem do góry, także cały film od nowa trzeba było nagrywać. Okej, wracam do łazienki.